Y a ella le gusta él. La tengo.
Przed nami mecz otwarcia Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Co to będzie za turniej? Czy będziecie tego świadkami? Zostańcie z nami. Halo, tu Hamburg. Witamy na Volksparkstadion. To na tym imponującym obiekcie staną naprzeciw siebie te dwie ekipy. Oby dopisała atmosfera. Są dziś z Państwem Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiaj zobaczymy pierwszy mecz fazy grupowej Euro dwadzieścia cztery i spodziewamy się naprawdę solidnej dawki emocji i świetnej piłki. Obie drużyny z pewnością będą chciały udowodnić, że nie trafiły tutaj przypadkiem. Przyjął groźnie, czy zdążą obrońcy? Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Oto skład reprezentacji Polski. Wydaje się, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa. Co to według Ciebie oznacza, Jacku?
Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam przewagę liczebną, a jednocześnie zabezpieczyć bramkę. To bardzo uniwersalna taktyka, choć jeśli boczni pomocnicy nie przyłożą się do gry defensywnej, drużyna może mieć problemy po bokach obrony. To stamtąd mogą spodziewać się największego zagrożenia ze strony rywala.
Przyjrzyjmy się składowi reprezentacji Holandii. Wynika z tego, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa.
To może oznaczać bardzo ofensywne ustawienie, ale wiele zależy od roli, jaka przypadnie bocznym pomocnikom. Czy będą asekurować kolegów z obrony, grając klasycznych wahadłowych, czy też głównie pomagać w rozegraniu. Jeśli będą wysoko się włączać do akcji, rywale mogą mieć sporo miejsca przy kontrach.
Zdecydowane wejście bez faulu. Teraz Gakpo. Uwaga! Może strzelać! I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
No to mamy jeden do zera. Bednarek. Jan Bednarek. Wejście bez faulu. Piłka odzyskana.
Teraz Gakpo. I teraz Depay. Jak się spisze? Dalej piłka w grze. To musi być bramka! Ale piłka wciąż jest w grze. Na razie mogą odetchnąć. Szymański. Groźnie teraz zagrywa Szymański. Tu wciąż jest groźnie. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Zagrywa na dalszy słupek. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Żółta kartka za to zagranie.
Słuszna decyzja. Sędzia musi panować nad meczem.
Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Pomarańczowi tracą piłkę. Szymański. Polska konstruuje teraz akcję. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja.
Głęboka ta centra z narożnika. Mamy strzał głową, ale to nie będzie game changer. Za wysoko. Frankowski. I Holandia z piłką. Holandia w natarciu. Czy wykorzystają to pomarańczowi? Depay ma teraz piłkę. Rozgląda się za możliwością dobrego zagrania. Nic z tego! Świetny refleks! Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala.
Rywale odbierają piłkę biało-czerwonym. Teraz Gakpo. Ależ tutaj kapitalny blok. Offside. Sędzia nie ma wątpliwości. Zalewski. Szymański. Z piłką Robert Lewandowski. Stuprocentowa okazja! Broni. Dobrze. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Cody Gakpo. Przemysław Frankowski. Piotr Zieliński. Uwaga, ma szansę! Nie wierzę własnym oczom! Nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Z piłką Robert Lewandowski. Virgil van Dijk oddala zagrożenie. Szymański. O, i to był książkowy odbiór piłki. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Przy piłce Cody Gakpo. Nie ma gola, poprzeczka, piłka w grze. Daleka piłka z rogu. Udanie interweniuje bramkarz. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Xavi Simons przy piłce. Xavi Simons! Bramka! Dwubramkowa przewaga to coś, czego łatwo dziś nie stracą.
Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
dwa do zera. Gramy dalej. Paweł Dawidowicz. Podchodzą pod pole karne. Na pewno na tym nie poprzestaną. Uwaga, będzie okazja! Oj, mogą tego pudła potem żałować.
To nie koniec meczu, ale z taką skutecznością nie będzie im łatwo odrobić dwubramkowej straty.
Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? A już całkiem niedługo czekają nas kolejne piłkarskie emocje. Warto czekać, będzie się działo.
Nie wiem jak Państwo, ale ja jestem mocno nakręcony na prawdziwe meczycho. Nie zdziwiłbym się, gdyby padło też mnóstwo goli.
Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Buksa przy piłce teraz. Piłka do Lewandowskiego. Złapią kontakt. To mogła, wręcz powinna być bramka. Daley Blind. Blind. Memphis Depay z piłką. Przy piłce Cody Gakpo. Dalej Blind przy piłce. Dobrze to teraz robi. Było naprawdę niebezpiecznie. Pragniemy przypomnieć, że czeka nas emocjonujący mecz. Powinniśmy zobaczyć kawał naprawdę dobrego futbolu.
Wiele sobie obiecuję po tym pojedynku. Starcie tych drużyn zapowiada się smakowicie, więc cieszę się, że w końcu się go doczekamy.
Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Xavi Simons przy piłce. Jest blisko bramki. Co wykombinuje? Proszę Państwa, umieszcza piłkę w siatce i daje drużynie już trzybramkowe prowadzenie.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. No i nic dziwnego, że się nie myli z takiej odległości. Ciężko jest nie trafić.
Podwyższyli zatem stan spotkania na trzy do zera. Robert Lewandowski. Z tego może coś być. Jest tam Buksa, będzie groźnie. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Zabrakło precyzji w tym podaniu Lewandowskiego. Traci piłkę. Podanie do Zielińskiego. Lewandowski ma teraz piłkę. Tak trzeba bronić w szesnastce. Memphis. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Miała być kontra, tymczasem jest strata. Robert Lewandowski. Oddała teraz piłkę Holandia. Zagranie do Memphisa. Szukają sobie miejsca. Czy coś z tego wyjdzie? Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Depay ma teraz piłkę. No teraz tylko trafić. Gol! Trzeci gol w tym spotkaniu. Co za forma!
I jest powtórka. Kolejny raz umieszcza piłkę w siatce. Robi to dziś z ogromną łatwością. W pełni zasłużony hat-trick, którym udowadnia swoją wyśmienitą dyspozycję strzelecką. Aż miło patrzeć.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. Polska z korzyścią. Szymański. Szansa Lewandowskiego. Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
Dośrodkowaniem to bym tego nawet nie nazwał, raczej oddaniem piłki za darmo. Mocniejszy teraz pressing. Gakpo. Malen. Zdecydowane wejście bez faulu.
Lewandowski, będzie groźnie! I mamy gola, proszę Państwa. Udało im się odrobić jedną bramkę, ale chyba już za późno, żeby coś tu ugrać.
Wszystko zaczęło się tutaj od świetnej centry, a Robert wpakował piłkę do bramki z najmniejszej odległości. On w takich sytuacjach nie zwykł się mylić.
Obecny wynik cztery jeden. Wiemy już, że ten mecz potrwa dodatkowe dwie minuty. Za nami koniec meczu, w którym Polacy schodzą jako przegrani. To nie był udany mecz.
Dużo teraz pracy przed sztabem trenerskim, który będzie musiał pozbierać drużynę po tej porażce. Czegoś zabrakło w tym meczu, przede wszystkim w obronie.